Przepraszam wszystkich, którzy oglądają ten dzisiejszy film, że będzie chaotycznie, że będę zmieniać tematy, że będę krzyczeć, bo się dziabnęłam. Witajcie roślinne świry, zapraszam na unboxing paczki z zielonego parapetu. Zanim otworzę paczkę, bo to będzie krótka sprawa, to chwilę do Was porozmawiam, bo długo mnie tak naprawdę tutaj nie było. Już dawno nie nagrywałam, nie wiem, czy jeszcze potrafię z Wami przez aparat <laughs> rozmawiać. Chociaż filmy się pojawiały, to mnie nie było, ale już wróciłam, już jestem i na razie nie mam zamiaru nigdzie wyjeżdżać. <laughs> Chociaż nie, mam zamiar wyjechać, ale tylko na jeden dzień, na majówkę do Centrum Ogrodniczego Silesia, bo jeśli nie wiecie, to kilka dni temu gruchnęła informacja, że na majówkę do Centrum Ogrodniczego Silesia przyjeżdża Ecuagenera. Już w tym momencie nie można sobie zamawiać roślin z Ecuagenery z odbiorem w Silesii, to znaczy no, w Katowicach, ale yy, ja nic nie zamawiałam, ale mam nadzieję, że będą mieć jakieś rośliny ze sobą i może sobie coś kupię. A oprócz Ecuagenery będą tam inne rośliny, chyba będą też inni sprzedawcy, będą też różne osoby związane z takim światem roślinnym. No więc myślę, że warto się wybrać. Ja się wybieram, nie mogę się doczekać i chyba nakręcę z tego vloga, bo to może być coś ciekawego. Druga sprawa, dawno o tym nie mówiłam, a powinnam o tym mówić przy każdej możliwej okazji, czyli dziękuję moim wspierającym, dziękuję Wam za to, że ze mną jesteście, że mnie wspieracie, że rozmawiacie ze mną, że piszecie, że nagrywam super materiały, które Wam pomagają, że nawet jeśli Wam nie pomagają, bo na przykład nie macie anturiów i nie uprawiacie roślin w hydroponice, to te filmy Was bawią. Więc ja się bardzo cieszę, że do Waszego życia wprowadzam odrobinę radości. E, niestety pogoda nas nie rozpieszcza, za oknem zimno, ciemno, pada, nie lubię takiej pogody, ale mówiłam o tym już wielokrotnie, więc tutaj się zatrzymuję. I no właśnie, i a propos wspierających, jak co miesiąc, już niedługo, e, będę wybierać roślinnego świra miesiąca. Rośliny jeszcze nie zdradzę, ale będzie to coś z moich roślin, coś fajnego, a może nawet dwie rośliny będą, zobaczę. Ale jeśli chodzi o rzecz około roślinną, ale nie roślinę, to będzie to poduszka z Leaf Pillows, <laughs> ale nie ta, bo to jest moja. Rozmawiałam z Anią i zapytałam się, z Anią, która jest właścicielką firmy, i zapytałam się, czy jest taka możliwość, że osoba, która wygra poduszkę, będzie mogła ją sobie wybrać. Że ja jej nie kupię od razu, tylko rozliczę się z Anią później, a osoba, która wygra, będzie mogła sobie wybrać jakąkolwiek poduszkę będzie chciała. No bo wiadomo, gusty są różne. Ja lubię anturia, ale ktoś może woli marantę. Maranta zresztą też jest piękna. Strasznie mi się podoba. Ogólnie poduszki Ani są świetne i Ania jest też świetną osobą.
A, taką, wiecie, z którą ja bym mogła się zakumplować. Jest ciepła, jest miła, jest inteligentna, jest radosna, jest taka normalna, że wiecie, że można z nią porozmawiać i macie wrażenie, że po prostu kiedyś się z nią już spotkaliście. No więc, no lubię Anię, tak. W ogóle jeśli chodzi o nasz taki mały roślinny świat w Polsce, to poznałam mnóstwo fajnych osób. Poznałam też niefajne osoby, e, ale to jest zdecydowanie mniejszość. E, tych fajnych poznałam dużo więcej i na roślinnych spotkaniach, i przez internet, ale z niektórymi spotkam się właśnie pierwszego maja w Katowicach w Centrum Ogrodniczym Silesia. Ogólnie je, to, je, nie mam zapłacone za to, żeby mówić to Centrum Ogrodnicze Silesia i tak dalej. Oni nie wiedzą, że w ogóle będzie to w tym filmie i pewnie nawet nie zobaczą, <laughs> ale mówię o tym, bo myślę, że będzie to bardzo fajne wydarzenie e, i ogólnie ludzie roślinni będą tam na miejscu, więc będzie można się poznać. No, więc już tyle na temat pierwszego maja, tyle na temat poduszek, a jeszcze powiem, że ci, którzy piszą komentarze, którzy zostawiają serduszka pod filmami, którzy piszą komentarze po prostu tylko dla zasięgu, to też są moi wspierający i wam też serdecznie za to dziękuję, że po prostu wam się chce cokolwiek tam napisać, jakiś tam listek wysłać, albo że super film, czy cokolwiek, albo że beznadziejny film, no to też. Chociaż no to trochę mi przykro, no ale co zrobisz? Nie wszystkich da się zadowolić. Mam nadzieję, że ten przydługi wstęp wam nie przeszkadza, no ale tak jak mówię, po prostu musiałam trochę porozmawiać, musiałam, no a otwieranie nie będzie takie długie. Przejdźmy do paczki. Zielony parapet. Z zielonego parapetu zamawiam, myślę, że z dziesięć albo dziewięć lat. Pamiętacie takie czasy, jak w zielonym parapecie, jak się coś kupowało w sklepie, nie mówię o Allegro, wtedy w ogóle nie wiem, czy był zielony parapet na Allegro, ale wtedy było tak, że jak się coś kupiło, to się dostawało punkty, które można było zamienić na bon i ogólnie naprawdę szybko można było nazbierać na przykład zniżkę pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. No i w pewnym momencie to zostało skasowane. Nie wiem, jak jest teraz, bo rzadko bardzo kupuję w, jakby w sklepie, w sklepie, raczej kupuję wszystko na Allegro, ale pamiętam, jaka wtedy była drama na Facebooku Zielonego Parapetu, bo po prostu ludzie zaczęli się denerwować, że mieli zniżki, których nie wykorzystali, one zostały skasowane. To była chyba pierwsza roślinna drama, jaką pamiętam. Jeśli chodzi o sam sklep, to ja nigdy nie miałam problemów e, z roślinami, z przesyłką, e, z robakami i tak dalej. Jeżeli coś zabiłam, to była tylko i wyłącznie moja wina. E, E, zabiłam właściwie większość roślin z zielonego parapetu, które przez ten czas długi kupiłam, ale mm, mam kilka. Na przykład mój starzec wciąż to jest pierwszy starzec, którego kupiłam w zielonym parapecie bardzo dawno temu, tylko on tak umierał i odżywał i umierał i odżywał i teraz powiem wam, mam tutaj jedną sadzonkę i jeszcze mam drugą sadzonkę i trzecią sadzonkę i powiem wam, że odżywają. Jakoś daję radę na razie z tym starcem, chociaż różnie ze starcami i ze mną bywa. Wiem oczywiście, że są tam różne opinie na temat zielonego parapetu. No, ja mam ogólnie opinię pozytywną, neutralną. Aha, oczywiście to, ten film, no może powinnam to powiedzieć, ten film nie jest sponsorowany. To, co jest tutaj w kartoniku, sama kupiłam. I jeszcze wam powiem ostatnią rzecz, zanim przejdę do otwierania, że w zielonym parapecie jest kilka roślin, których bardzo chciałabym kupić i których ciągle nie ma. I nie wiem, czy wrócą kiedyś, czy nie, ale w zeszłym roku były, a potem długo nie było i potem znowu się pojawiły. No i może w tym roku, jak się pojawią, jak jakaś będzie, nie wiem, wiosenna dostawa, to je kupię i pokażę wam, co mi się podoba z tych rzeczy, które zielony parapet ma, a których ja nie mam. Otwieramy paczkę. Zielony parapet ma takie specyficzne pakowanie, że są takie duże zszywki. Nie lubię ich, ale kartony mają fajne, bo takie twarde. Otwieram. Ugh, ty dziadzie. Ugh, no dawaj, dawaj. O Boże. O, już się zmęczyłam. No i ostatnia, trzecia. Żeby się nie dziabnąć. O, no dawaj. O, ty chamie. A, dziabnęłam się! A, <laughs> nożyczkami się dziabnęłam. A. Ach. A, no nie chcę się otworzyć. O, o, dobra, otworzyłam. Ałajka. Otworzyłam papieżaki. O, już od razu widzicie, co tutaj jest. E, nie ma w tej paczce roślin. Jeśli myśleliście, że w tej paczce e, są rośliny, to w sumie mogą od razu powiedzieć, że nie ma, ale nie powiedziałam, bo jestem rozemocjonowana, że nagrywam nowy film. Nie ma roślin, ale są inne fajne rzeczy, które może Was zainteresują. Bez względu na to, jaką metodę uprawy e, lubicie. Dobra. Głównym impulsem tego zamówienia było to, co Zielony Parapet pokazała chyba w zeszłym tygodniu u siebie na Instagramie, czyli nowe doniczki. To znaczy nowe u nich, bo to tam nie są żadne nowe, wyjątkowe doniczki. Doniczki, zaraz wam pokażę. Doniczki, kurczę, myślałam, że będzie więcej tutaj tych dziur, no ale dobra. Doniczki Z takimi otworkami z boku. E, bardzo dobry, twardy plastik. E, więc kupiłam wszystkie rozmiary i już Wam pokazuję, jakie to są rozmiary. Czy jest tutaj... Nie ma paragon. Jak wiecie, wszystko uprawiam w hydroponice. Część rzeczy w, w, powiedzmy w gruzie, część rzeczy w mchu. No i ogólnie dobrze jest, jeśli w tych doniczkach jest trochę więcej otworów. Ogólnie jeżeli uprawiacie w bigosie czy w ziemi, to też jest dobrze, jak jest więcej otworów, bo po prostu jest więcej powietrza w korzeniach. No więc kupiłam wszystkie rozmiary, bo ogólnie powiem Wam, że ja kupuję wciąż te takie produkcyjne, przezroczyste, storczykowe doniczki i czarne też, bo storczykowe dosyć szybko się kończą, jeśli chodzi o wielkość, ale tak mi się nie chce robić dziur lutownicą, a poza tym jak jest tak zimno, a ja to robię na zewnątrz, no bo bez przesady zagazuję się tutaj. <laughs> Parę razy to robiłam w pokoju, po prostu było straszne, tak mi głowa bolała. No więc robię to na zewnątrz, na balkonie, ale ponieważ jest tak zimno, to ja odmawiam, odmawiam i już naprawdę dużo roślin posadziłam w doniczkach bez dziur, w sensie po prostu takich plastikowych i wydaje mi się, że nie jest to najlepszy pomysł. Tak mi się wydaje. Dobra, pokażę Wam, jakie są rozmiary w stosunku do mojej głowy. To jest największy rozmiar. Moja głowa jest raczej standardowa, no może trochę większa niż standardowa, bo mam metr siedemdziesiąt dziewięć wzrostu, więc no powiedzmy duża głowa kobieca. <laughs> No więc tak, to jest, to jest największy rozmiar, później jest taki rozmiar. Wszystkie rozmiary mam, więc możecie sobie spojrzeć na stronie. To jest chyba osiemnaście, ta, ta największa, ale no nie dam sobie uciąć ręki. To jest kolejna, kolejny rozmiar. Następny, to jest chyba piętnaście, to jest chyba trzynaście. Zobaczcie, jakie też fajne jest to, tak, tak, tak yy, myślałam, że tak będzie, że one są wysokie. Spójrzcie, ona w stosunku do mojej głowy, no ciężko to pokazać, ale mm, tak, to jest trzynastka hydroponika kropka p l. Zobaczcie, czyli jakby rozmiar y, tutaj otworu ten sam, ale zobaczcie, jakie to jest wysokie. Fajne. Do anturiów albo do innych roślin, które mają dużą bryłę korzeniową, naprawdę super. To jest najmniejsza dziewięć albo dziesięć. Wydaje mi się, że dziesięć i też, kurczę, zobaczcie, fajne. To jest wysokie jak kubek taki, wiecie, plastikowy, no. To też w sumie prawie kubek plastikowy. Plastik bardzo dobrej jakości. To jest, to jest, to jest naprawdę, naprawdę twarde. Nie, nie da się tego tak, no na pewno się da, jakby użyła dużo siły, to bym, no jestem bardzo silna, <laughs> ale, ale jest, jest dobry, dobra jakość. Więc jeżeli to widzieliście i się zastanawialiście, to jakość bardzo fajna, otworki niestety niewielkie po bokach, ale chyba wystarczające już bez przesady. Chociaż jak przejdzie przez to korzeń, <sighs> No to potem tylko do odcięcia. Dobrze, ale to nie wszystko, to nie wszystko. Kupiłam sobie coś jeszcze. Czekajcie, otworzę. Kupiłam sobie jeszcze coś takiego. To jest taka, no, podlewaczka z dzióbkiem. O, tak wygląda, ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów. E, kupiłam to, żeby podlewać, wiecie, takie moje najmniejsze siewki, nasiona, bo ja zwykle podlewam e, takim kubłem trzylitrowym, no i czasami troszeczkę za dużo mi się naleje, przyznaję. <laughs> Więc e, do takich naprawdę najmniejszych, najmniejszych moich roślin to będzie super. <laughs> I kupiłam jeszcze jedną rzecz, e, czyli spójrzcie, taki mini sekatorek. E, no, często obcinam jakieś, szczególnie w siewkach, e, malutkie listki. No a ten mój sekator, gdzie jest mój sekator? Gdzie jest mój... No wiecie, mój sekator... O, tu jest mój sekator. Mój sekator to jest normalny sekator yy, i uznałam, yy, że takie coś po prostu będzie wygodniejsze. Yy, przycinam też na przykład moje zioła. Widzieliście moje zioła? Nie widzieliście, no to nie będę pokazywać. No ale mam zioła w hydroponice, w foliaczku i też czasami trzeba przyciąć. No i ogólnie powiem wam też, że zawsze chciałam mieć takie śmieszne, takie, takie nożyczki. Jak to się w ogóle nazywa? Jak oni ten mini sekator do pielęgnacji roślin? No mini sekator. Zawsze chciałam mieć taki mini sekator. Ja ogólnie lubię mini rzeczy. E... Z zielonego parapetu to by było na tyle. Mam nadzieję, że niedługo będą te rośliny. Aha, czekajcie. I ma taki, faj, ma taki fajny plastikowy ten futeralik, żeby sobie no nie zmarnować ostrza i też żeby sobie w pupę nie wbić, jak na przykład położycie gdzieś na łóżku. O, no więc proszę bardzo, proszę bardzo. Elegancko, elegancko. Jeśli chodzi o zamówienie z zielonego parapetu, to jest wszystko. Jestem bardzo zadowolona. No tak jak mówię, to... Ale to jest narzekanie, że te dziury mogłyby być większe, ale jakość tego plastiku jest super. Myślę, że ogólnie inni sprzedawcy, na przykład na Allegro, też mają takie doniczki. Ja po prostu nigdy ich nie zauważyłam, no a wiadomo, te reklamy z zielonego parapetu widać. No i może inne są tańsze i w ogóle więcej rozmiarów, ale nie ma problemu dla mnie, już tam bez przesady. Kilka sobie zamówiłam, jestem zadowolona. Mam nadzieję, że w tym roku zamówię też jakieś rośliny z zielonego parapetu. Dobra, i teraz ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać dzisiaj, ciekawa. W zeszłym roku w lato na grupie europejskiej o anturiach ktoś wrzucił posta na temat podłoża. E... No i tam były różne odpowiedzi i w ogóle e, ludzie mówili, że tak, że to jest fajne, że to mieszają i, i w ogóle, a ja nigdy w życiu tego nie widziałam, dlatego wtedy, czyli myślę, że to był lipiec lub sierpień, zamówiłam sobie te podłoże i wczoraj <laughs> wyjęłam je z szafy.
No więc dobra, pokażę Wam co to. Może już znacie. To jest Fluval Stratum. Yy, nie wiem, czy dobrze to wymawiam. <laughs> To jest ogólnie podłoże do akwariów. Jak widzicie, tutaj są jakieś takie, no nie wiem, akwariowe roślinki i rybki też są. Jeśli chodzi o jego właściwości, to P H tej rzeczy jest y, niskie i dosyć stabilne. To są takie czarne kuleczki, które naprawdę ładnie wyglądają. O, tutaj widać mniej więcej tak. No i od tego czasu hype się zrobił trochę, jeśli chodzi o to podłoże. Dużo osób z Polski tego używa, z zagranicy również, testują sobie i tak dalej. No a ja to trzymałam w szafie i powiem Wam, że kilka razy mi się przypominało, że to kupiłam, no ale nie otwierałam, więc parę rzeczy mam zamiar w to wsadzić. Dziadostwo jest drogie. Wydaje mi się, że ja za to płaciłam mniej. Patrzyłam na Allegro i to w ogóle tu jest dwa kilogramy. I już nie pamiętam, ile teraz <laughs> kosztuje na Allegro, ale Wam napiszę. Bardzo droga rzecz. No może niesamowicie dobra. No to ja też dziadostwa spróbuję wreszcie prawie po roku. Może będzie dobre. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Bardzo mi się podoba. I fajnie też wyglądają nasiona anturiów, bo wiecie, jak wysiewacie nasiona anturiów do mchu, to dopóki one nie mają liścia, to coraz mniej i mniej widać te nasiona w mchu, a nasiona na tym podłożu wyglądają super, naprawdę pięknie. Więc no właśnie, jeszcze dobra, ostatnia rzecz i kończę film. Muszę się pożalić, słuchajcie. Zbiory salamandry, czyli anturium mojego Forgetii takiego dziwnego X i Esmeraldy poszły naprawdę źle. Ogólnie jagód było mało, około trzydziestu pięciu, a w każdej jagodzie było tylko jedno nasionko. Ale niestety w pewnym momencie, nie wiem, coś się stało, może ja coś źle zrobiłam i te jagody już wychodziły po prostu martwe. To znaczy można je było rozgnieść, bo yy, nasi- znaczy jagody, nasiona, bo nasiona anturiów są bardzo twarde, to nie jest tak łatwo je rozgnieść. No oczywiście jak przywalicie kamieniem, to rozgnieciecie, ale jak tak naciskacie palcami, nie da się tego rozgnieść. No a niestety mi takie wychodziły. E, niestety też, chociaż to jest normalne, umarło kilka nasion, które już zebrałam. No i w końcu, w sumie wyszło, że mam tylko dwadzieścia nasion y, salamandry, niestety. Zrobię to połączenie na pewno drugi raz, bo strasznie mi się podoba. No, no i tak, no i to jest tyle z mojego narzekania. Na szczęście te dwadzieścia, które zostało, już wykiełkowało i wydaje się, że są zdrowe i zadowolone. Nasiona były całkiem spore.
No, dobra, i to tyle. Dobra, strasznie chaotyczny film, przepraszam was. No, w ogóle na początku powinnam te przeprosiny wsadzić, że przepraszam wszystkich, którzy oglądają ten dzisiejszy film, że będzie chaotycznie, że będę zmieniać tematy, że będę krzyczeć, bo się dziabnęłam. No ale pokazałam fajne rzeczy z zielonego parapetu, pokazałam. Pokazałam fajne podłoże, chociaż może już wszyscy o nim wiedzą, pokazałam. No więc przynajmniej tyle. Dobra, bardzo wam dziękuję, że mogłam wreszcie do was porozmawiać. Ała, <laughs> znowu mi się kujnęło. Eee, dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!